7 kluczowych strategii udanego związku. Budowanie relacji to coś znacznie więcej niż zwykłe bycie razem. To zaangażowanie, które wymaga odpowiedzialności, świadomości siebie i gotowości do ciągłej pracy. Dzisiaj omówimy 7 fundamentalnych zasad, które mogą uczynić każdy związek silniejszym i bardziej autentycznym. Pamiętajmy, udany związek nie jest dany raz na zawsze. Wymaga codziennej troski i działania. Punkt pierwszy to odpowiedzialność i zaangażowanie. Często zadajemy sobie pytanie, czy jesteśmy wystarczająco kochani, czy nasza relacja jest trwała. Ale miłość nie jest biernym darem, który nam się przytrafia. To codzienny wybór. Jeśli naprawdę chcemy, by nasz związek kwitł, musimy skierować swoją uwagę na to, co sami możemy zrobić dla jego wzmocnienia. Zamiast pytać, co relacja daje nam, zapytajmy sobie, co mogę zrobić, by ten związek wzrastał i trwał. Punkt drugi strategii: słuchanie i empatia. Dale Carnegie mówił o sile słuchania autentycznego, takiego głębokiego słuchania, które wyraża prawdziwe zainteresowanie drugą osobą. Zastanów się, jak często naprawdę słuchasz swojego partnera. Jak często potrafisz wejść w jego emocje, potrzeby i obawy. Umiejętność słuchania jest podstawą prawdziwej bliskości, bo tylko przez nią rozumiemy, kim jest druga osoba. W ten sposób docieramy do fundamentów związku zbudowanego na głębokim zrozumieniu, a nie tylko powierzchownym byciu razem. Punkt trzeci strategii to docenianie i wyrażanie wdzięczności. W życiu jesteśmy skłonni skupiać się na problemach i zaniedbywać to, co dobrze działa. W związkach bywa podobnie. Jednak Carnegie przypomina nam o fundamentalnej wadze uznania i doceniania. Każdy z nas potrzebuje poczuć się dostrzeżonym, zaakceptowanym i kochanym. Wyrażanie wdzięczności to sygnał, że dostrzegasz wartość drugiej osoby. Niekiedy kilka prostych słów może zdziałać więcej niż najbardziej kosztowny prezent. Pozwalają one partnerowi poczuć się ważnym i potrzebnym. Punkt czwarty strategii to praca nad sobą. Peterson stawia sprawę jasno. Jeśli chcesz, aby związek się rozwijał, musisz najpierw spojrzeć na siebie. Zamiast obarczać partnera oczekiwaniami, by wypełnił nasze braki, spróbujmy najpierw zająć się własnymi słabościami. Nie zrozumiemy relacji z drugim człowiekiem, jeśli nie będziemy gotowi na szczerość wobec siebie i wgląd w nasze emocje, nawyki i lęki. To oznacza pracę nad sobą, gotowość do zmiany i odwagi, by przyznać się do własnych błędów. Punkt piąty strategii to dyplomacja i zarządzanie konfliktami.
W każdym związku pojawiają się nieporozumienia i różnice zdań. Sposób, w jaki sobie z nimi radzimy, może być budujący lub niszczący. Zarówno Carnegie, jak i Peterson podkreślają znaczenie dyplomacji w relacjach. W krytycznych chwilach nie chodzi o to, by wygrać spór, ale by razem znaleźć rozwiązanie. Nauka przekazywania swoich uczuć i potrzeb w sposób, który nie rani, jest jedną z najważniejszych umiejętności w związku. Jeśli chcemy, by nasze relacje się rozwijały, musimy być gotowi do rozmów, w których jest miejsce na różne perspektywy i szacunek wobec partnera. Punkt szósty strategii to refleksja i odpowiedzialność przy zakończeniu związku. Niestety nie każda relacja przetrwa. Jeśli związek się kończy, towarzyszy temu ból, żal, często poczucie porażki. W takiej sytuacji warto przeanalizować swoją rolę w tym rozstaniu. Czy mogłem coś zrobić inaczej? Czy mogłem inaczej zareagować? Inaczej zrozumieć? Rozstanie to moment, który może stać się dla nas lekcją na przyszłość. Dzięki niemu lepiej rozumiemy, czego szukamy w relacjach i co możemy zrobić lepiej, gdy przyjdzie czas na budowanie kolejnych więzi. Punkt siódmy strategii to samorozwój i zaangażowanie. Peterson często przypomina, że fundamentem każdej zdrowej relacji jest nasza własna gotowość do samorozwoju. Związek to nie jest statyczna konstrukcja, to coś żywego, co wymaga naszej ciągłej uwagi i energii. Praca nad sobą, nad emocjami, nad zrozumieniem własnych potrzeb i reakcji bezpośrednio przekłada się na jakość naszych relacji. Samorozwój bowiem pozwala nam wnieść do związku coś więcej niż tylko siebie. Wnosi w nas stabilność, siłę i gotowość do współtworzenia z partnerem głębokiej, trwałej więzi. Budowanie udanego związku nie jest prostą sprawą i wymaga więcej niż tylko uczucia. Wymaga od nas otwartości na zmiany, gotowości do bycia sobą i odwagi, by wziąć odpowiedzialność za naszą część relacji. Te 7 zasad to, mam nadzieję, będą dla Was pomocne narzędzia, które pomogą Wam uczynić związek silniejszym, autentycznym i pełnym prawdziwej bliskości. Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie proszę komentarz, podzielcie się nim z innymi osobami, które mogą tego potrzebować. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.